Dobry wieczór. Witajcie w naszej opowieści o wszystkich świętych. Mam na imię Grzegorz i dziś właśnie tego wieczoru pragnę wam opowiedzieć o świętych osobach, które są w niebie. I choć bardzo chciałbym wymienić imiona ich wszystkich, to uwierzcie mi, nie ma sensu. Bo tak wielu w niebie mamy świętych i kobiet, i mężczyzn, i nawet małe dzieci są wśród nich. Hmm, wiecie, oni czekają tylko na gest z naszej strony, taki mały, drobny gest, że w ogóle pamiętamy o tym, że istnieją, wierzymy, że są. Nasze życie przeplata się wciąż z żywą obecnością tych świętych pomocników. Jak widzicie, jestem podróżnikiem. Kocham jazdę na motorze i czym jestem starszy, tym bardziej wyobrażam sobie życie jako podróż, w którą zabieram wspomnienia. Kiedyś wybrałem się motorem do sanktuarium w Siekierkach. Zrobiłem chwilkę przerwy, taki mały odpoczynek. Pamiętam, zatrzymałem się w parku i zobaczcie, co się tam wydarzyło.
Hej Ania, czemu jesteś taka smutna?
No, ja też widzę, coś się stało.
Dajcie mi spokój, nic się nie stało.
No przecież widzę, że jesteś bardzo, bardzo smutna. Powiedz.
Nie, naprawdę nic, nic.
Przecież nam możesz się zwierzyć, my naprawdę nic nikomu nie powiemy.
No sama nie wiem, Dagmara. Zgubiłam coś bardzo cennego. Sama nie wiem jak, kiedy, gdzie i w ogóle. Ale nie mówcie nikomu, proszę was, dziewczyny.
Co zgubiłaś?
Co takiego zgubiłaś?
Zgubiłam mój medalik, pamiątkę pierwszej komunii świętej. To był mój taki wielki skarb. Pamiętam, jak mama mi go kupiła, a potem na uroczystej mszy świętej ksiądz proboszcz święci medaliki dzieciom przygotowującym się do tego wielkiego wydarzenia. A teraz szukałam już wszędzie, wszędzie i naprawdę nigdzie go nie ma.
Hmm, przyszło mi coś do głowy. Hej, słuchajcie, dziewczyny! Moja babcia zawsze mówiła, że jeśli coś zgubię, mogę poprosić o pomoc świętego. Tylko nie pamiętam którego. Hmm, jak on miał na imię? Czekaj, czekaj, czekaj. Coś na A. A, Antoni!
Antoni? Święty Antoni? I jak to trzeba zrobić? Jak? Poprosić o pomoc, pomodlić się? Święty Antoni, pomóż naszej koleżance odnaleźć medalik komunijny. Święty Antoni, pomóż naszej koleżance odnaleźć medalik komunijny.
Święty Antoni, pomóż naszej koleżance odnaleźć medalik komunijny.
Usłyszałem modlitwę. Usłyszałem wyraźnie, że ktoś tu potrzebuje pomocy. Mm, to dobrze, prosicie mnie o pomoc, bo wiem, Aniu, gdzie jest twoja pamiątka. Odmów paciorek, zanim położysz się spać, a w nocy przyśni ci się miejsce, w którym zostawiłaś swoją zgubę.
Naprawdę ty istniejesz? Myślałam, że to tylko takie gadanie o świętych obcowaniu, że was w ogóle nie ma. Czyli zawsze można prosić świętych o pomoc. To niesamowite. Od dziś będę o tym pamiętać, modlić się, dziękować, że jesteście i że pomagacie nam. Dziękuję bardzo, bardzo, bardzo.
My też bardzo dziękujemy.
Moje podróże to też powroty. Powroty do domu to kocham najbardziej. Wiecie, nawet teraz tak sobie myślę, że najlepsze w podróżowaniu to właśnie powracanie do rodzinnego domu. Do mamy, do taty, do tych niedzielnych obiadów w rodzinnym gronie. Rozmawialiśmy ze sobą o wszystkim, o tym, co u nas, o naszych planach, marzeniach. W ogóle tak cieszyliśmy się po prostu sobą. Pewnej niedzieli przydarzyła się taka historia.
Nasza sąsiadka jest w szpitalu. Słuchajcie, pani Helenka jest bardzo chora, a w dodatku jej dzieci wyjechały na zieloną szkołę z całą klasą. Hmm, a pan Zbyszek ciągle jeszcze nie wrócił z podróży służbowej. Wyjechał do Paryża.
Ta nasza sąsiadka, pani Helena, często choruje i często trafia do szpitala. Jest chyba naprawdę poważnie chora.
A nie można jej jakoś pomóc? Bo z tego, co mówisz, mamo, to nawet nie ma kto jej odwiedzić w szpitalu.
O jaki opiekuńczy, o jaki troskliwy! Ojej, od kiedy to ty, braciszku, jesteś taki dobry?
Oj, tam zaraz dobry czy niedobry. Po prostu pomyślałem, że może by ją odwiedzić, może kupić jakiś zdrowy poczęstunek.
To bardzo miło z twojej strony, Bartuś, ale niestety nie ma teraz odwiedzin w szpitalu. Zaczyna się jesień, ludzie za, znów przeziębiają się. No i z tego powodu jest zakaz odwiedzin. Bardzo szkoda, bo ja bardzo chętnie bym odwiedziła panią Helenkę.
To co możemy zrobić? Może jej zadzwonimy i jakoś się pocieszymy.
Może ja zamówię mszę świętą uzdrowienie? Co myślicie?
Czy ja wiem? Przecież nic to nie daje.
Oj, daję, daję, córuś. Wiesz, kiedy byłam małą dziewczynką, też poważnie chorowałam. I moja mama, a wasza babcia Henia, zamówiła mszę świętą. I wszyscy ludzie modlili się gorąco do Pana Jezusa, aby mnie, małą dziewczynkę, uzdrowił. I zobaczcie, jestem od tej pory całkiem zupełnie zdrowa.
Słyszałam kiedyś na rekolekcjach, jak jeden ksiądz mówił, że jest święta, która pomaga właśnie w tych sprawach najtrudniejszych, beznadziejnych.
Tak, tak, córuś, masz rację. To święta Rita. Jej życie było niesamowitym pasmem niesamowitych historii, niemożliwych, a jednak się stawały. To może pomodlimy się do świętej Rity za przyczyną, żeby uzdrowić naszą sąsiadkę Helenę.
Święta Rito,
Święta Rito,
jeśli nas słyszysz, pomóż, prosimy. Święta Rito, Święta Rito, jeśli nas słyszysz, pomóż, prosimy. Święta Rito, Święta Rito, jeśli nas słyszysz, pomóż, prosimy.
Jestem, słyszałam waszą modlitwę.
Pewnego roku, kiedy byłem uczniem siódmej albo ósmej klasy, pojechaliśmy z wychowawczynią na szkolną wycieczkę do kina. Wtedy otworzyli już pierwszą galerię handlową i kino znajdowało się właśnie w takiej galerii. Pamiętam, było jeszcze sporo czasu, a bilety już mieliśmy kupione, więc pani zaproponowała czas wolny. Chodziliśmy kręcąc się po tych małych sklepikach. Moje kumpele, wiadomo, poszły do sklepu z ciuchami, a tam, co się wydarzyło, zobaczcie.
O, ale fajna bluzeczka. Wow, ale superowa. Ja chciałabym mieć właśnie taką na scenę. Ach, już to sobie wyobrażam, jak wchodzę w takiej błyszczącej. Wszyscy biją mi brawa, a ja śpiewam, śpiewam jak prawdziwa gwiazda.
Ty na scenę? Zwariowałaś! Marzy ci się. Hm.
Mi też by się marzyło, ale ja, ja to już w ogóle zupełnie głosu nie mam. Ja to w ogóle nie umiem śpiewać.
No przecież każdy z nas ma jakiś talent, pewno do czegoś innego, bo każdy z nas jest wyjątkowy. Tak zawsze mówi moja mama.
Tak może nie każdy, bo ja to już chyba do niczego się nie nadaję. Ciągle próbuję jakichś nowych zajęć sportowych, muzycznych, to Bóg wie jeszcze jakich. A to ciągle na nic. Ciągle są inni lepsi ode mnie.
Przestańcie marudzić, dziewczyny. Mamy dużo czasu, żeby próbować różnych zajęć dodatkowych. A wiesz, Kaśka, ja myślę, że jak chcesz na tą scenę, to musisz dużo śpiewać. Po prostu ćwiczyć głos. I przyglądać się tym gwiazdeczkom, jak zachowują się na tych scenach. To chyba nie jest proste, no nie?
A popatrzcie, jakie to są fajowe ciuchy. O ja cię nie mogę. To są zawsze takie w moim stylu.
A jak ty, Kaśka, chcesz zrobić tą muzyczną karierę? Musisz chyba się zgłosić do jakiegoś programu telewizyjnego, The Voice albo jakiejś szansy na sukces, bo inaczej o tobie nigdy nie usłyszymy.
A o czym ty pomyślałaś, bo jakoś tak dziwnie wyglądasz?
Przecież na świecie dzieją się cuda. Tak zawsze mówi nasza pani od scholki. Pamiętacie? Będę modlić się do świętej Cecylii. Przecież święta... Y, ona na pewno mi pomoże. Przecież święta Cecylia jest patronką od pięknego śpiewu i muzyki.
Święta Cecylio, święta Cecylio, święta Cecylio, święta Cecylio.
Święta Cecylio, święta Cecylio.
Lubię ten mój motor. I wiecie, o czym marzę? Chciałbym kiedyś wybrać się na pielgrzymkę do Turynu. Tak po prostu. Pojechać tam, żeby zobaczyć miasto, w którym żył święty Jan Bosko. Poczuć klimat tamtych lat. To był, hmm, wiek dziewiętnasty. Chciałbym pospacerować po drogach, które przemierzał, zobaczyć ślady dobrych uczynków, ślady miłości, którą otaczał te biedne, osierocone, głodne i samotne dzieci na ulicach Turynu, tego wielkiego miasta. Wyobrażam sobie, że mogłoby to wyglądać mniej więcej tak.
To co, dzieciaki, co dzisiaj robimy? Modlitwa, nauka, sport, zabawa. Na co macie dzisiaj ochotę?
Tak, padre, idziemy na boisko, a ty nam wszystko wytłumaczysz.
Masz dla nas czas. Bardzo lubimy, gdy z nami jesteś.
No.
Słuchasz nas?
To pewnie.
I odpowiadasz nam na pytania.
Ja to bym pograła w paletki, boli mnie kolano po ostatnim meczu. Upadłam wtedy ostro.
Ja bym chciał iść na dykę powiedzieć, bo dawno tam nie byliśmy.
Ja bym pograła w zbijanego.
A ja bym chciała wyścigi.
Padre, tam ktoś jest, jakiś mały chłopiec. Chyba jest bardzo, bardzo smutny.
Co się stało?
Jak masz na imię?
Skąd jesteś? Jak się nazywasz?
Ile masz lat?
Gdzie twoi rodzice?
Co lubisz robić? Głodny jesteś?
Zimno ci?
Nie mogę wam przecież wszystkim odpowiedzieć naraz. Pytacie mnie wszyscy naraz. Jak mam wam odpowiedzieć? Mogę pójść z wami?
No, no pewnie, że możesz, ale najpierw powiedz, dlaczego jesteś smutny?
No dobrze. Zgubiłem mojego ukochanego pieska. Bella się zgubiła. Nie chcę wracać bez niej do domu.
Ojej, no to rzeczywiście poważna sprawa. Ale jestem pewien, że Bella na pewno do ciebie wróci. Na pewno mocno cię kocha. I wiesz, historia z twoją Bellą przypomniała mi historię z pewnym pięknym, dużym, szarym psem, którego kiedyś miałem. Nazywał się Grigio. Usiądźcie, to ją wam opowiem. Nazywał się Grigio. Usiądźcie, to ją wam opowiem. Wiele lat temu, gdy zdarzało się, że po dniu ciężkiej pracy w mieście wracałem do oratorium, było już bardzo ciemno. A w Turynie wtedy, gdy było ciemno, było też bardzo niebezpiecznie. Wiele razy zdarzało się, że ktoś chciał mnie pobić albo okraść. I zawsze wtedy, kiedy się bałem, pojawiał się przy mnie taki duży, piękny, szary pies. Nazwałem go Grigio. Nigdy nie wiedziałem, skąd przyszedł, ale zawsze odprowadzał mnie pod same drzwi oratorium i potem znikał. Udało mi się go kilka razy pogłaskać, ale nigdy nic nie jadł ani nie pił. Hm. Gdybym wam powiedział, że to był anioł, to byście mi nie uwierzyli.
Dokładnie. Ale nie mogę też powiedzieć, że to był zwykły pies. Tak. To było niezwykłe zwierzę. To co? Idziemy na boisko, a tam poczekamy na twoją Bellę. Dobrze? Idziemy? Chodźmy. Idziemy. Chodźcie, dzieciaki, chodźcie.
I zapraszamy do wspólnej piosenki.
I dla ciebie święci orędują w niebie. Błażej ma sposoby, tyka głowę znów choroby, a gdy zgubisz coś cennego, zaraz idź do Antoniego. Nie proszę być bogatym, święty Józef zna się na tym. Hej, Cecylio, wielkie dzięki za te wszystkie Boże dźwięki. Dla mnie i dla ciebie święci orędują w niebie. To dla mnie i dla ciebie święci orędują w niebie. Oni są przyszłością świata, Bosko jak się z nimi splata. Ojciec imię o pokorze, wiele nam powiedzieć może. Wszyscy święci bez wyjątku, od soboty aż do piątku, wypatrują mnie i ciebie.
Gdy się z nami spotkasz w niebie, to dla mnie i dla ciebie. Święci orędują w niebie. To dla mnie i dla ciebie. Święci orędują w niebie.
Bardzo dziękujemy za te oklaski. Ja bym chciał też podziękować naszym aktorom, całej obsłudze technicznej, tym, którzy poświęcili swój czas. Te podziękowania oczywiście na szlachetne ręce pani Anety, która y, napisała scenariusz, podjęła się reżyserowania, koordynowania tego przedsięwzięcia. Drodzy, obyśmy zaczerpnęli choć ciutkę inspiracji i zechcieli być świętymi. E, po prostu, żebyśmy poszli do nieba.
Pani Aneto, dziękujemy za zaufanie i powierzenie nam tak ważnych roli, za okazanie serca i zaangażowanie, za to, że zdobyliśmy dzięki Pani nowe doświadczenie. Bóg zapłać za wsparcie, wyrozumiałość i ukazanie nam nowego spojrzenia na naszych świętych w niebie. Scholka Hosanna.
Nawet sam o tym nie wiedział, a ty usłyszałeś w kroplach deszczu skryty głos Ojca, w biciu serca tę miłość bez końca, bo ty też kochałeś. Będziesz święty, szeptał wiatr, będziesz święty, wołał świat, będziesz święty, święty, przecież w sercu miłość masz. Będziesz święty, szeptał wiatr, będziesz święty, wołał świat, będziesz święty, święty.